Pani Aniu, Pani program na TVP to prawdziwy hit. Jaka jest taka recepta, żeby tworzyć taką super atmosferę między Panią a gwiazdami, z którymi Pani gotuje? Bo to są różni ludzie.
Tak, ja prowadzę program Gwiazdorska kuchnia Ani. Jak sama nazwa mówi, są w niej też gwiazdy. Co trzeba by było zrobić? Po prostu być normalnym, luźnym. Ja nic nie udaję, jestem taka, jaka jestem. Jak mnie polubią i pokochają, to fajnie. Nie mam jakichś takich, jakby to powiedzieć ładnie, oczekiwań mocnych. Po prostu sobie gotujemy, fajnie sobie rozmawiamy o różnych rzeczach, także jest git.
A jak się Pani gotowało z Panią Justyną Steczkowską? Bo to też było tuż przed Eurowizją, więc też dla Pani Justyny Steczkowskiej były to taki czas intensywny przygotowań.
Tak, no gotowało mi się z Justyną super, w ogóle z całą jej rodziną. Przyjęli mnie tak serdecznie i tak miło, że no nie chciałam wychodzić stamtąd. Było super.
Czyli prywatnie Pani Justyna Steczkowska jest taka jak w mediach, miła, sympatyczna.
Tak, tak, jest naprawdę bardzo fajną, miłą, serdeczną osobą.
A czy była jakaś gwiazda, z którą się Pani trudno pracowało, mimo Pani umiejętności interpersonalnych, było jednak ciężko?
Nie, nie, dlatego że my mamy bardzo fajną, prostą kuchnię. Nie mamy jakiejś kuchni, z którą trzeba tam się trochę jakby wysilać i ten. Mamy składniki, robimy. Jest cudownie.
A jakie gwiazdy w najbliższym czasie u Pani zobaczymy? Jak mogła Pani jakieś podpowiedzi nam dać? Czego możemy się spodziewać? Na jakie gwiazdy, jakiego formatu możemy liczyć?
No na pewno teraz będzie Andrzej Piaseczny, także zapraszamy w czwartek o godzinie 9 na TVP VOD. Andrzej Krzywy, Tomasz Karolak. No wiele, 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 dużo fajnych gwiazd, dużo fajnych ludzi, dużo fajnej energii pozytywnej. Proszę oglądać.
A z jaką gwiazdą chciałaby Pani współpracować? Kogo jeszcze nie udało się spotkać, a jednak jest na takiej Pani liście marzeń?
No na mojej liście marzeń jest Zapsun,
A dlaczego akurat on?
bo on mi się podoba. Bardzo mi się podoba.
A na przykład ktoś z Pytania na śniadanie?
A nie, to ja bym wzięła wszystkich praktycznie, bo tak fajni ludzie tutaj pracują, że na pewno będziemy razem gotować. Więc pogotujemy coś tutaj wspólnie ze wszystkimi z pytania na śniadanie. Ja ich po prostu uwielbiam, oglądam. Fajna, fajna, fajna ekipa tutaj pracuje.
A tak na przykład zmieniając temat, jaki posiłek ugotowałaby Pani dla ukochanej osoby? Taki prosty, co każdy z naszych widzów mógłby zrobić, ale jednak efektowny.
Dla ukochanej osoby bym zrobiła deser, chociaż nie umiem robić deserów i właśnie bym podjęła i ubrała rękawice i bym zrobiła fajny jakiś taki czekoladowy deser z truskawkami, z bitą śmietaną, coś takiego.
A na wytrawnie?
A na wytrawnie to bym zrobiła coś takiego... Nie, ja chyba steka, bardziej steka tutaj z dobrym sosem takim pieprzowo-truflowym, młode ziemniaczki do tego. Coś takiego bym zrobiła.
A czy powiedzenie, że każdy mógłby się nauczyć gotować, to jest fakt, czy jednak nie każdy ma takie zdolności?
Nie, każdy może się nauczyć gotować. Ważne, żeby tylko miał smak. I naprawdę wszyscy potrafią gotować.
A czy prowadzi Pani też takie lekcje gotowania wśród swoich na przykład fanów, widzów?
Tak, tak. Prowadzę u siebie takie, może to są warsztaty bardziej dla kobiet i sobie razem gotujemy, rozmawiamy. Właśnie teraz sobie tak powiększam trochę salę i chcę zrobić taki styl francuski, także będziemy gotować. Fajną rzeczą ostatnio, fajna rzecz mnie ostatnio spotkała, bo zadzwonił do mnie szef kuchni z Francji i poprosił mnie, żebym z nim ugotowała kolację. No i powiem wam, że będzie ciekawie. Zgodziłam się, jadę do Francji i będziemy razem gotować.
A jakie są jeszcze takie Pani zawodowe właśnie marzenia?
Zawodowe marzenia? Ja spełniłam wszystkie swoje marzenia. Tak troszkę odpocząć.